Świat Hellsinga pełny jest tajnych organizacji różnych narodów pragnących wpływów, czy walczących z wampirami oraz istotami ich pokroju, a także wielu wynalazków, dzięki czemu za sprawą bioinżynierii nawet niektórzy ludzie są w stanie się leczyć, a także walczyć z wampirami oraz ich nieświadomymi sługami, czyli gulami. Również podejście wielu organizacji różni się od siebie i tak Iskariot jako ściśle tajna watykańska jednostka gardzi niewierzącymi i pragnie wytępić każdego potwora bez względu na zamiary tych istot. Podczas gdy organizacja Hellsing wykorzystuje wampiry do walki z potworami ich pokroju, zaś ich najsilniejszą jednostką bojową do walki z nieumarłymi jest Dracula, którego imię zostało później przekształcone w anagram i od tego czasu znany jest jako Alucard. W tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z anime Hellsing Ultimate, a także zapraszam na mój serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. W każdym razie wracając, Alucard to najpotężniejszy i zarazem pierwszy wampir, którego po poskromieniu organizacja Hellsing, określana też mianem protestanckich rycerzy, wykorzystywała w czasie drugiej wojny światowej, ale po jej zakończeniu uznano, że jest on zbyt potężny, żeby używać go jako broni, dlatego został on zapieczętowany, a przynajmniej do czasu, aż następczyni Hellsingów Integra nie postanowiła wykorzystać go ponownie, po tym jak została uratowana przez wampira, który napił się jej krwi z rany postrzałowej i ostatecznie uratował ją od śmierci przed wujem chcącym zająć pozycję dziewczyny. Od tej pory Alucard znajduje się pod rozkazami Integry, natomiast jego obecna siła to wynik zarówno jego wampirzego pochodzenia, ale także setki lat udoskonaleń i badań, jakie prowadziła na nim organizacja Hellsing, czyniąc go wreszcie ostatecznym nieumarłym. A już nawet świeżo przemieniony przez Alucarda wampir swoją czystą siłą fizyczną był w stanie pstryknięciem palca powalić dorosłego mężczyznę i zadać krwawiące rany, czy nie odczuwać odrzutu większości broni, a nawet strzelać bez podparcia z działa ważącego osiemdziesiąt trzy kilogramy. Później ta sama wampirzyca Sera skorzystała z zestawu ważącego trzysta czterdzieści pięć kilogramów, który dźwigała na swoich plecach. Natomiast patrząc na Alucarda musimy pamiętać, że jest on jeszcze potężniejszy, jednak jego czystą siłę fizyczną nieco ciężej ocenić, z uwagi, że ta rośnie wraz z uwolnieniem pieczęci, która dzieli się na sześć poziomów ograniczeń mocy, gdzie zerowa oznacza uwolnienie jego prawdziwej potęgi. W każdym razie na przestrzeni serii możemy zaobserwować, że Dracula jest w stanie bez problemu przebić swoją dłonią ciało człowieka, siłą otworzyć zamykające się drzwi windy, używając do tego pistoletów, które uznano za zbyt nieporęczne, żeby normalny człowiek mógł je trzymać, a co dopiero z nich strzelać. Poza zwykłymi przeciwnikami Alucard był w stanie przebić się także przez pancerz swojego wroga, a po uwolnieniu do pierwszego poziomu był w stanie niszczyć nawet święte bronie. Poza jego nadludzką siłą jest też niezwykle szybki i zwinny, dzięki czemu ludzki wzrok nie jest w stanie za nim nadążyć, a on może po prostu pojawiać się za swoją ofiarą. I chociaż ciężko jakieś większe konkrety, to był w stanie biegać po pionowych ścianach oraz reagować na pociski jednego z najlepszych żołnierzy Millennium, którzy reprezentowali Trzecią Rzeszę. Wówczas zdołał swoimi zębami złapać kulę, która nigdy nie chybia, a także jest znacznie szybsza niż normalny pocisk, po czym zmiażdżył go pod naciskiem swojej szczęki. Podobnie jak z siłą, a także zdecydowaną większością jego zdolności i atrybutów, te rosną wraz z poziomem uwolnionej przez niego mocy. Przy tym warto zwrócić uwagę na jego wampirzą percepcję, dzięki czemu widzi on doskonale w ciemności, a także powinien móc ocenić trajektorię pocisku oraz namierzyć swój cel z bardzo dużej odległości, co czyni go doskonałym strzelcem. A przy jego najsilniejszym szesnastokilogramowym pistolecie z uświęconymi nabojami trzynaście milimetrów i wybuchową amunicją był w stanie przytłoczyć swoich wrogów, natomiast strzelając w ścianę był w stanie ją zniszczyć. Jednak to, z czego chyba najmocniej słynie Alucard, to jego wytrzymałość, dzięki której jest w stanie przetrwać ciągły ostrzał, który znacznie redukuje jego fizyczną formę, po czym po prostu momentalnie przywraca sobie ręce, a nawet rekonstruuje całe swoje fizyczne ciało, zarówno po atakach świętą, jak i konwencjonalną bronią. W końcu przetrwał strzał z Panzerfausta, a także przeżył rozbicie najszybszego samolotu na świecie, samemu będąc w jego kokpicie podczas zderzenia. Taka wytrzymałość sprawia, że ten legendarny wampir często kpi z przeciwników i nawet nie unika ich ataków, a sądząc po tym, że nie reaguje na otrzymywane obrażenia, najpewniej nie jest wrażliwy na ból jako nieumarły. Ostatecznie nie można go unicestwić metodami, które skuteczne są na inne wampiry, jak odcięcie głowy czy przebicie serca. A także jest odporny na światło słoneczne, narzekając jedynie na zmęczenie, gdy wstaje za dnia, podczas gdy inne wampiry zdają się unikać słońca. Należy jednak pamiętać, że Alucard wielokrotnie podkreśla, że na tym świecie nie ma kogoś, kto byłby nieśmiertelny, a zatem istnieje sposób, by go zabić, ale nie zmienia to faktu, że jest to niezwykle trudne i najpewniej możliwe głównie wtedy, gdy jego ograniczenia zostają ściągnięte i wszystkie dusze uwolnione jako armia chowańców. Również mimo, że pokazano, że legendarny wampir może przetrwać lata bez spożywania krwi, to jednak bez niej wpada w letarg, ale nie wiadomo, czy ostatecznie może z tego powodu umrzeć po jakimś czasie. Oczywiście poza podstawowymi atrybutami legendarny wampir posiada szereg zdolności, jak przechodzenie przez ściany, kontrolowanie ludzkiego umysłu, pozyskiwanie wspomnień z krwi swoich ofiar, a także ich dusz, a nawet zdolności, co pokazał, gdy był otoczony przez żołnierzy. Przy tym dzięki swojej prawdziwej strukturze, z jakiej się składa, jest w stanie dowolnie zmieniać swój kształt i tak może przybrać postać cielesną, a nawet przeobrazić swoje ciało w mgłę, dzięki czemu jest odporny na ataki. Poza tym potrafi jeszcze porozumiewać się telepatycznie ze stworzoną przez siebie wampirzycą, czy używać telekinezy na przykład do odcięcia przeciwnikom drogi ucieczki. Jednak największą siłą Alucard odznacza się na poziomie zero, gdy dostanie rozkaz zdjęcia własnych ograniczeń. Wówczas z wyglądu przypomina siebie z przeszłości, gdy był hrabią Dracula przed śmiercią. Wtedy przywołuje hordy dusz walczących dla niego, co pokazuje, jak wiele żyć i krwi pochłonął w ciągu kilku stuleci. Tym bardziej, że w przeszłości, a dokładniej pięćset lat temu w pojedynkę walczył z Imperium Osmańskim, a zaledwie stulecie temu również w pojedynkę najechał Londyn, co podkreśla to, jak potężny jest, mając tylko jedną duszę i życie, ale też uwidacznia to liczebność jego armii chowańców. Ostatecznie przecież jego armia była tak duża, że dosłownie zalewała ulice Londynu, momentalnie przytłaczając i pochłaniając żołnierzy próbujących się bronić, zmieniając bitwę w rzeź, która pochłonęła wiele przypadkowych ofiar. W niedługim czasie cały Londyn był spowity w ogniu, a w kilku kolejnych starciach miasto wydawało się być w ruinie. Wreszcie Alucard zaczął pochłaniać ogromną ilość poległych, przez co przez ulice Londynu przepływała rzeka krwi. Jednak wraz z niezliczonymi ofiarami nieświadomie pochłonął również Schrödingera wraz z jego naturą, którego zdolność była związana z jego egzystencją, pozwalając pojawiać mu się praktycznie wszędzie, co czyniło z niego najlepszego posłańca, docierającego nawet do czyjejś jaźni. Jednak tak jak powiedział Major, istnieje on tak długo, jak jest siebie świadomy, dlatego jak chłopiec z kocimi uszami stwierdził, jest jednocześnie wszędzie, ale też i nigdzie. Dokładnie to samo zaczęło tyczyć się Alucarda, który zaczął błądzić między pochłoniętymi świadomościami i życiami, już jako forma wyimaginowanych liczb. Dopiero gdy minęło trzydzieści lat, zdołał powrócić i wtedy powiedział, że przez cały ten czas uśmiercał w sobie życia, a dokładniej trzy miliony czterysta dwadzieścia cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt siedem żyć, które pochłonął. Od teraz, mimo że miał już tylko dwie dusze, to mógł podróżować wszędzie i zarazem nigdzie, a także nie mógł umrzeć tak długo, jak ktoś myślał, że jest w stanie uniknąć śmierci. I również tak długo, jak będzie świadomy swojej egzystencji, będzie w stanie korzystać z tych nowych mocy oraz ponownie nie zniknie. Przypuszczalnie od teraz nikt już nie ma nad nim kontroli, a on odpowiednio korzystając z mocy może pokonać każdego przeciwnika, zyskując pod pewnymi względami najcenniejszą duszę, która w teorii sprawia, że jego możliwości powinny być nieograniczone. Jednak ten stan traktujcie bardziej jako ciekawostkę niż konkretny wyznacznik jego obecnej siły, ponieważ brakuje większych konkretów w tej kwestii, a są jedynie przypuszczenia. I to na dzisiaj już wszystko. Proszę napiszcie, jak wy postrzegacie ostateczną formę Alucarda, w której może być praktycznie wszechobecny, i powiedzcie, czy uważacie, że jest to wieczne więzienie, a może zbawienie dla wampira zmęczonego długowiecznością. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
注射と同じ。えい。
切りすぎた。